To jest czeska kopuła obserwacyjna tam u góry widzicie, to jest taki skręcony, to jest głowica peryskopu, nie?
No siema panowie. Taki motyw wam chcę pokazać.
A te uchwyty tutaj, o, te uszy takie, nie? To z drugiej strony jest, no to można było tak. I na tych, na tych uszach jest nabity numer, do którego bunkra była dana kopuła czeska przydzielona. Nie?
Czyli to jest taki motyw, że postawili budynki na schronie.
Co?
Postawili budynki?
No nie, bo on ma taki ganek, taką poternę i obiekt jest tam, bo to jest taki obiekt koszarowy.
No. Ja pierdzielę, ludzie postawili, postawili budynki na schronie tutaj.
Tam koszary, to są dla wejścia, dla załogi i dla obrona
Takie rzeczy się dzieją.
No,
Pod tym budynkiem jest schron. Wyobrażacie sobie? Chyba nas nikt tu nie przegoni. Teren prywatny. Ale kuźwa numer. Ja pierdzielę. Heh.
tam widać na tym, widzicie, tam musiała kula uderzyć koło jego ręki, nie?
Mhm.
Tym otworem.
Przejdę
Tyle, tyle.
No weź wsadź rękę i zrób zdjęcie.
z drugiej strony. Jeszcze z drugiej strony przejdę, a tu nie przejdę już.
Dźwigniemy i
Pod tym całym budynkiem
robię nie spadł.
jest schron.
No bo przez dziurę z peryskopem może wejść.
Kolega tam chce zaświecić z góry.
Nie. Nie, to jest zaklepione. Nie, nie, numer, numer jest tu na tym.
Ale tu nie, nie,
Jest zardzewiałe. Na tym uszy.
nie zobaczyłem.
Dobre, nie?
Było zawsze nabijane dwie litery i numer. Bo ten był na M J.
Nie, to by trzeba było szlifować.
W środku, no ale nie będziemy tutaj mieszać, bo ja wiem, jaka strona ona jest, także nie będziemy tu mieszać.
No są pomieszczenia.
A widać do środka?
A?
Jest pomieszczenie.
Cały obiekt stoi tu. To jest taki największy bunkier tutaj.
Jest.
No jak?
Ta strona jest wejście.
Tak, tam jest wejście. No jakieś pięć
No to...
No.
No ale to kto tak pozwolili mu, żeby dom wybudować na, na schronie
metrów jest ganek.
No on kupił teren z tym, no to co?
budynki?
No to jest zabytek.
Wiesz co, nie wiem, no jak, słuchaj, lepsze jak postawił na nim dom, jak, jak burzą w Rudzie
Bo mieli...
No.
Śląskiej polskie obiekty, nie? No.
A.
A może go w środku porobi, nie? Tam.
No, to ma być kawiarnia w środku.
Kawiarnia?
Tak.
Aha, że knajpa niby, tak?
No tutaj rozmawiałem z pracownikami rozmawiałem, bo właściciel jest niewiadomy, nie?
Aha. No to knajpa będzie w schronie.
Wiecie.
Dobra.
To nie, no hotele wszystkie w Polsce, takie te zajazdy, takie zwykłe, to wszystko są na filmie pieniądze, tylko na Na, na słupa i tak to nie widziałem, nie? Też, właściciela nie znam, nic, nawet to tam.
No nic, no. Na razie tyle.
Dobry przyjeżdża.
Na razie tyle, panowie. Na razie siema, trzymajcie się i pozdrowionka dla wszystkich, którzy mnie oglądają.